Yo, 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 Justyno i Kasjanie, witam bardzo serdecznie na kolejnym filmie na moim kanale. Dzisiaj będziemy oglądać rzeczy, właściwie rozróżniać, co jest prawdziwe, a co jest fałszywe i będzie dużo rzeczek, od babeczek po samochody, po... No w każdym razie zostańcie do końca, bo to będzie naprawdę ciekawy filmik i przy okazji piszcie w komentarzach, ile wam uda się rozwiązać i czy daliście radę ze wszystkim, czy raczej będziecie mieli takie what the fuck, jak on to zrobił? Dzisiaj zostawcie hashtag Facebook. A dlaczego Facebook? Bo niedługo startuję z live'ami na Facebooku i będziecie mieli jeszcze więcej Karolka, także warto wspierać ten kanał, jeżeli chcecie zostać wspierającymi tego kanału, to warto, bo będziecie wiedzieć o wszystkim wcześniej, będziecie mieli bardzo dużo live'ów, także robię sobie taki po prostu roczny challenge, dam spokojnie radę, także hashtag Facebook, oczywiście zostawcie łapeczkę w górę, jeżeli jesteście osobami, które lubią oglądać ten kanał, które często wracają na filmy, to warto wesprzeć ten kanał chociażby łapeczką w górę. A my przechodzimy do rozróżniania, co jest prawdziwe, a co jest fałszywe. No, także dzisiaj mam bardzo dobry dzień, <laughs> lecimy z oglądaniem, kocham was, zacznijmy. No i okej, co jest prawdziwe, a co jest fałszywe i zaczynamy od, tutaj może się pojawić naprawdę dużo rzeczy, a zobaczymy, od czego za chwilkę zaczniemy. Okej, czyli ciasteczko. To po lewej jest narysowane, tutaj jakby widać, że jest jakby ostrość zachowana, to jest fałszywe. To jest, oczywiście, że to jest prawdziwe. I jeszcze coś niebieskiego pod to podłożył. Dlaczego? Czy to było aż takie tłuste, że będzie pokazał karton? Myślałem, że to po prostu jest narysowane. Narysowane w sensie na tym, gdzieś tam na białej kartce papieru, ale takiej nie twardej, wiecie, o co chodzi. Ale nie, mimo wszystko jest to odwzorowane na <laughs> takim poziomie, że ciężko do tego dojść, chociaż tutaj akurat mnie się udało za pierwszym razem, także jest dobrze. No, zrobił trochę bajerkę, zakręcił bajerkę. Jak to ona, to jest naprawdę bardzo fajny gościu, który umie zrobić ten. Po lewej jest fake, bo znowu jest za duża ostrość, czyli to po lewej ciastko jest fałszywe, w sensie jest również zrobione na jakimś kartonie. No, oczywiście, że tak, no. Jeżeli się pomylę w tym, to coś naprawdę nie tak będzie z moją spostrzegawczością, bo wydaje mi się, że to jest poziom taki dość easy. Narysowane to jest oczywiście wszystko bardzo ładnie, ale raczej tak na easy wjeżdżamy sobie, proszę bardzo. Czyli przerysował to tutaj na tej, co to jest tektura, na czym to rozmazał, proszę bardzo, wszystko pyk. Okej, czyli ciasteczko mamy z głowy. Dalej, tutaj mamy, o kurde, ten po lewej jest prawdziwy, jest bardziej plastikowy ten po lewej, a po prawej wydaje mi się, że znowu jest więcej takich cieni. No właśnie, jest, no czyli kolejny raz 3-0 Karolek challenge, proszę bardzo. Jak go rysowałeś? Jestem bardzo ciekawy, bo on to też, zobaczcie, z jaką dokładnością odwzorowywuje. Wiadomo, nie da się do końca zachować cieni, no tak, czyli już wiemy, że ten po prawej jest narysowany i zobaczcie, w jaki sposób on to kulturalnie bardzo ładnie zrobił. Oczywiście jest kontur, są i kolory, to są, nie wiem, czy też używa jakichś nie wiadomo jakich kredek do tego. Ten po lewej jest prawdziwy, po prawej raczej jest narysowany, bo jest jakiś za bardzo przypieczony, tak mi się przynajmniej wydaje. O, <laughs> dobrze, 5-0 czy 4, nie pamiętam, ile już było, chyba 4. I ciastko jabłko. Aha, w ten sposób. Okej. I po prostu samą końcówkę, on narysował samą końcówkę, żeby nie męczyć się z tamtym i wsadził do opakowania. Okej, cienie są jakby tam fajnie zachowane, także no, ciężko się domyślić, aczkolwiek. Okej, mamy level dla geniuszy. Jeden z nich jest fejkowy. What the fuck. Zatrzymam na chwilę, żeby wam pokazać. Wydaje mi się, że będzie chodziło o ten chrupek.
Tutaj też widzę jakiś kawałek tłuszczu. Nie, wydaje mi się, że ten chrupek będzie fejkowy i on się różni czymś. A tu jeb, całe opakowanie. No nie mam pojęcia. Ja mam swojego faworyta, który... No bo no, będzie tłuk, będzie tłuczone. Tak jest! Chyba trafił! Józek trafił! I tak na cieniu jeszcze było troszeczkę widać, że ten cień jest taki nie do końca rozmazany, więc może na tej zasadzie. No ale jest to jakby 80% odwzorowanie całości. Tak, no po cieniu, tam jeszcze po cieniu było widać, jest tak obcięty. No ale w ten sposób chyba chciał to obciąć, tak pada światło, więc dobrze, tutaj sobie poradziliśmy. Ten na górze jest prawdziwy. Jest bardziej realny ten na górze. Nie wiem, po czym to zauważam troszkę cienia. Tak jest. Wyciągnął całego Reesesa, batona, proszę bardzo, jeszcze sobie ugryzł. Ty, zwracaj uwagę na kalorie, przyjaciel, ty musisz mieć czas i energię na rysowanie. A może faktycznie, może dlatego sobie dziabnął batona, żeby <laughs> więcej energii zachować później na rysowanie. Odwzorowanie dobre, no jest, jakby da się nabrać, idzie się nabrać. Po lewej jest oczywiście narysowana, to widać po cieniu. Jakby, no widać. Na razie dzisiaj nie popełniałem błędów, tutaj również nie popełnię. Widać, że jest narysowany ten po lewej. Proszę bardzo. Róża dla pięknej pani, jakiejś pani, jego damy, jego serca. Ale jest, no gościu, no jest artystą, jest naprawdę artystą, który potrafi tak dobrze rysować, że no trzeba na chwilę spojrzeć się, zastanowić, ale na razie dzisiaj wszystkie trafiłem. Ten po lewej jest bardziej gumowy, jakby widać perspektywę 3D tego po lewej, czyli ten po lewej jest prawdziwy, a po prawej jest narysowany. No, syp. Proszę bardzo, tam usypał złoty jednorożec przeznaczenia, który unosi się na swoich <laughs> tęczowych skrzydłach, a drugi niestety został przykryty, bo jest tylko rysunkiem. Nie wiem, skąd on w ogóle wziął taką figurkę, bardzo ładna. No dobrze, pokaż, jak on rysujesz w każdym razie. Howardzie, no gościu się nazywa Howard Lee, czyli jest, być może to jest Brytyjczyk, jakiś Howard, to takie bardziej powiedziałbym USA imię, nie wiem, no ciężko powiedzieć. No i zdarzają się Piotrkowie w Stanach Zjednoczonych, w sensie Peter, to bardziej też brytyjskie. I kolejny jajo, o kurde, będą jaja, będą jabłka, będą ciastka, dobrze, no tutaj już, o kurde. O, znowu konik, tylko bez skrzydeł, które jest prawdziwe? To po lewej? To po lewej jest prawdziwe. Nie, to po prawej, zmieniam zdanie, to po prawej. Udawałeś, że kroisz? Tak, po prawej, dobrze, że zmieniłem zdanie. Ojej! Tutaj bym się nabrał. I to jest takie typowe sadzone, nie wylało się, nie do końca się nie wylało. No dobra, już wiemy, nie musisz kroić na 16 części. Zostaw sobie to na później, pokaż, jak rysowałeś jajo. No to jest na razie pierwszy item, z którym miałem największy problem. Z tym sztucznym jajem, ale dobrze wiedzieć, panie Howardzie, no tutaj jest na razie najlepiej wykonana robota. Z jajem zdecydowanie. Tak jak w poprzednich odcinkach był problem, znaczy problem z padem. Tutaj po lewej jest prawdziwe jabłko, prawe widać, że jest jakby są kontury, jest wszystko, także lewe, co też je pokroisz? Jeb tasakiem! I na pół, proszę bardzo, za drugim razem trafił i to jak szybko, <laughs> proszę bardzo. Także Tasak udowodnił nam tutaj. On, jeszcze fajne jest to, że on w ten sposób przedstawia te wszystkie rzeczy, jakby rozpoznaje, co jest fajne, czyli na przykład sypie rzeczy na to, albo właśnie używa tasaka, albo nie wiem, w ogóle wyciąga z opakowania. No skonsumpcjonowałbym, ale na razie zostawmy. Po lewej jest prawdziwe. Po lewej jest prawdziwe, zdecydowanie tutaj też opakowanie chyba jest prawdziwe.
A tylko ta pałka, jeszcze sobie ugryzł dobrze, a pałka jest tylko wsadzona, tak? Dokładnie, czyli jakaś papierowa pałka, super. Robi po prostu takie swoiste iluzje na kanał, wrzuca takie iluzje, no można się pomylić. Na razie z jajem był największy problem, tu se dziabnął gryza w panierce przebardzo. No, na razie mam chyba 100% skuteczność, to po prawej jest prawdziwe. O, młotkiem, na przykład właśnie o tym mówię, że tak, rusza się to po prawej, czyli znowu miałem rację. Okej, i tasaczkiem na koniec, pyk, proszę bardzo. A lewe jeszcze siekierką poprawi, jest no kanadyjskim drwalem. To trzeba umieć, naprawdę trzeba, nie dość, że jakby dobra forma rysowania, bo to jest naprawdę pewnie lata praktyki, ale niby da się to wyuczyć, tylko też trzeba mieć jakiś pociąg do tego, jakąś pasję z tego. Ja nigdy jakby w rysowaniu, wiadomo, no jako dziecko rysowałem tam sobie rzeczy, nigdy nie miałem takich... Tutaj mam szok teraz. To po prawej chyba widać sztuczny cień, także po lewej jest prawdziwe. O, dobrze, no to trafione kolejny raz. Na razie 10 albo 11-0, także dzisiaj jeszcze nie popełniliśmy błędu. No, ale jak ktoś jest mniej spostrzegawczy, a i tak się może zdarzyć, że ktoś po prostu nie ma takiej wizualizacji przestrzennej tych przedmiotów, no to może popełnić błąd. Na razie oczywiście mi się to udaje. Jakby spoko, nie oglądałem tego filmu przed, żeby <laughs> stwierdzić, że będę miał 11-0. Nie mam tyle czasu, ojej. Który tutaj jest wykonany z farby. Czekajcie, zatrzymam sobie na chwilę. Jakiś tu się rzuca w oczy, bo to pewnie będzie jeden, tak? Wydaje mi się, że jeden. Nie mam bladego pojęcia. Strzelę sobie, że... O, te dwa, że te dwa tak jak jakoś się bardziej świecą, więc te dwa będą wykonane <laughs> z farby. Na pewno będzie je odsuwał wszystkie. On pewnie wie, który to jest. I zostawmy to sobie. Jeden jest wykonany po prostu z farby, czyli jakiejś tam prawdopodobnie z farby plakatowej. Wszystkie są prawdziwe, a jeden tylko on sobie zostawi... O, czyli nie trafiłem, czyli żaden z tych. A ten tutaj jeden, co został, taki wolny strzelec, tak? Okej, on jest wykonany z farby. No pomyliłem się o niewiele, bo jakieś 5 centymetrów jakby w fizycznym przeglądzie tego. Oj, mamy znowu kuca. I ten kuc po prawej, czy po lewej jest rysowany. Znowu widać jakby po cieniowaniu. Jakby nad cieniowaniem Howard Lee jeszcze by musiał popracować. Ale o jakiej my tu pracy mówimy? No jakby wykonana sama jego praca jest bardzo dobra, z tym, że łatwo się zorientować, co tak naprawdę jakby jest czas na przyjrzenie się tutaj. No i da się, da się. Okej, czyli tutaj będzie jeszcze pokazywał, jak on to narysował. Okej, czyli trafiliśmy kolejny raz, czyli jeszcze nie było ani jednej pomyłki w tym odcinku. A nie, nie trafiłem, nie, nawet z chrupkiem chyba trafiłem. A, no była pomyłka oczywiście z tym, z tą taką czekoladką z farby, no ale tutaj to już był naprawdę poziom dla geniuszy, trzeba było troszeczkę bardziej pomyśleć. I mamy karty. O kurde, która jest... Jedna jest gigantem, a jedna jest prawdziwa, jedna jest fałszywa. Trójka ma jakieś takie kontury niezaostrzone, więc trójka pewnie będzie gigantem, bo będzie odstawiona na maksa najdalej. Tak, trójeczka jest gigantem, dobrze, a która jest fejkiem? No siódemka wydaje mi się jakby taką zwykłą, normalną, tak, a to będzie wydaje mi się rysowana karta. To jest fake, a to jest prawdziwa, tak? A to jest prawdziwa karta. Aha, czyli as był narysowany wcześniej przez niego.
Teraz rysuję... Tak, asa, aha, czyli on rysuje tą fejkową. No dobra, no jakby narysowanie karty też nie jest niczym trudnym. To jest prosty kształt, nic jakby poza tym, ale okej, ona była z dystansu. A to był gigant, okej, czyli gigant był trójka. No to znowu mamy praktycznie wszystko zrobione dobrze. Bladego pojęcia nie mam. Ten na samym dole po lewej, na samym dole po lewej jest fejkowy. A, tam jak... Wow! Pokaż. A w ten sposób, czyli on już tam był przygotowany pod spodem, był tylko położony. Bladego pojęcia nie miałem, o którego pomidorka chodzi. No tak jak mówiłem, jak jest więcej takich przedmiotów, a w tym miejscu był, okej. Nie, w życiu bym się nie zorientował. Nawet kolor był ten sam. Nie było innej opcji. No i tak temat prezentuje się z pomidorami. Który to jest narysowany? Ten na maksa po prawej. Kettle? Kettle to jest czajnik? Czy oni robią chrupki w czajniku? To jest dziwna sprawa, okej. Po lewej jest normalny, w środku jest normalny, a po prawej jest narysowany. Widać również po konturowaniu jeb tego chrupeczka. Prosto z pieca! <laughs> O, ten w ogóle wydawał się jakby taki bardziej gumowy. Czy jedliście kiedyś chrupki żelki? To by było ciekawe w ogóle żelki o wyglądzie chrupek. No raczej nie do zrobienia, bo żelka musi mieć jakąś tam grubość, powiedzmy tak, że no dobra. Chrupki z czajniczka się udały. Lewej jest prawdziwy, tak, odstaje troszeczkę, wydaje mi się, że odstaje. No i tutaj znowu wchodzi ta perspektywa. Po prawej oczywiście jest, czy to jest modelina, czy jakby... No i znowu złapał <laughs> całość na siebie, złapał. Nie, no to jest położone na tym, czyli jest narysowane na kartonie. Słuchajcie, narysować coś takiego. Ile chłop musiał spędzić czasu w swoim biurze. Żona do niego mówi, chodź, wyjdziemy z córką na spacer, przestań, rysuję smoki, Grażyna. Rysowanie smoków jest ważne i w ogóle te umiejętności, chyba że jest singlem, no to miał na pewno na to więcej czasu. W pełni poświęcił się swojej pracy. O nie, to tego jest za dużo. Ale chwileczkę, zatrzymam. Ten od razu jakby rzucił mi się w oczy, że ten jest inny, dajcie się jeszcze przyjrzeć. No dobra, strzelam na tego, czyli czwarty od lewej w drugim rzędzie od dołu. Wiecie, który, bo pokazałem myszką, także wydaje mi się, że to będzie ten rząd i tak skupiam się na nim. Ja go wyfokusuję, na pewno wyfokusuję go tak, że to będzie chodziło o niego. Wszystkie pozabierał, pyk, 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 pyk. <laughs> Przysięgam, nie oglądałem tego filmu. Od razu się rzucił w oczy, czyli pierwszy raz, kiedy było więcej jakby produktów, no to tutaj mi się udało. Wow. To się nazywa spostrzegawczość. No wyglądał na taki właśnie jakiś pozaokrąglany, coś było nie tak, cień inny, wiecie o co chodzi, jakby położony. Nie było to dużym przedmiotem, tylko tak, dobra, no w każdym razie się udało, jest i to koniec na dzisiaj, na koniec była petarda, udało się zrobić coś takiego. Brawo dla mnie, geniusz Karolek. No i co, Justyno i Kasjanie, bardzo serdecznie dziękuję oczywiście również reszcie osób, które przyszły na dzisiejszy film. Zostawcie oczywiście łapeczkę w górę, hashtag taki jak na początku filmu i przypominam o tym, że możecie na przykład zostać wspierającym tego kanału, dzięki czemu będziecie wiedzieli więcej o nadchodzących live'ach na Facebooku, a będzie tego naprawdę dużo, także już teraz to zapowiadam, a niedługo więcej informacji, także śledźcie social media i to tyle. Do zobaczenia już niebawem w kolejnych odcinkach na moim kanale Mistrzowski Okień. Dziękuję Kasjanie i Justyno I cała reszta, którzy przyszli na ten film. Łokieć, macie! Hej mistrzu, nie wyłączaj jeszcze tego filmu. Właśnie na moim kanale pojawiła się opcja wspierania. Dzięki niej będziesz miał dostęp do wielu nowych możliwości. Możesz dzięki miesięcznemu wsparciu mojej działalności mieć rangę początkującego, życzliwego, szlachetnego, prestiżowego oraz legendarnego mistrza tego kanału. Dodatkowo dostaniesz nowe emotikony, których będziesz mógł używać jako VIP na transmisjach live już niebawem. Wspierając mnie na określonym poziomie dostaniesz nawet dostęp do serwera Discord dla widzów oraz dodatkowych materiałów widocznych tylko dla wspierających. Na przykład montażu filmów, które niedługo pojawią się na kanale oraz zniżki na moje rzeczy w sklepie aż do 40%. Wesprzyj mnie drobną kwotą, jeżeli używasz adblocka, bądź zostań legendarnym mistrzem tego kanału. Najżyczliwsze osoby pojawią się na mojej ścianie w pokoju, w której nagrywam i będą widoczne na odcinkach. Dzięki!